Niezależny analityk rynku akcji, inwestor, ekonomista, autor bloga o inwestowaniu w Polsce odpowiada na pytania internautów.
Witam serdecznie, Albert Longterm Rokicki w kolejnym programie Pytania do Longterma, praca zdalna z domu i już patrzymy, jakie pierwsze pytanie. T. Pachucki się pyta, moje pytanie może być spóźnione, ale może w następnym odcinku by się udało. Prowadzę firmę w UK, czyli w Wielkiej Brytanii. Gdzie najlepiej zainwestować nadwyżki z działalności? Polska czy UK? Zdecydowanie Polska. Wielka Brytania wychodzi z Unii Europejskiej. Zresztą funt będzie tracił najprawdopodobniej na wartości, no bo będą musieli zrekompensować sobie tą ucieczkę wielu, wielu firm z Wielkiej Brytanii. Zrekompensować sobie fakt, że być może będą cła zaporowe na Wielką Brytanię. Także zdecydowanie Polska, rozwijający się kraj z dużym potencjałem jeszcze wzrostu PKB. Tutaj Kubot się pyta, to pytanie ode mnie, czy warto teraz dodać do portfela zagranicznych producentów gier elektroniki? Ludzie siedząc w domu pewnie sporo kasy zostawią, kupując, grając online. Raczej też nie amerykańskich producentów, no bo dolar się umacnia, a to powoduje, że oni mają mniejsze zyski ze swoich produktów i usług. Także jeżeli już, to polscy producenci gier, bardzo wysoka rentowność biznesu do 50% nawet, a dolar jeszcze to zwiększa w porównaniu z 10% amerykańskich producentów gier. Jacek, cześć Albert, jakie jest twoje zdanie na temat spółki Boombit? Pozdrawiam. Ja mam zdanie neutralne do tej spółki. Ona dosyć rozczarowała, potem próbuje jakby tutaj się rekompensować inwestorom te straty, natomiast no zobaczymy. Także zdanie neutralne, nigdy nie należy skreślać. Stefan się pyta, co myślisz o IPO Games Operator? Uważam jedno z ciekawszych IPO w ostatnich latach, taki mały Playway można powiedzieć. Co ciekawe, spółka z grupy Playwaya, a która ma bardzo dobre oceny gry. Tego 9/11 Operator, tam jest 86% pozytywnych komentarzy na portalu Steam. Damian Dragon, gdzie sprawdzać i jak wyceniać spółki fundamentalnie? Są do tego jakieś strony, tak żeby wiele wskaźników było. Ja polecam Topstock, www.topstock.pl. Po zalogowaniu jest nawet CZ Shillera 10-letnie i 5-letnie dla polskich spółek, o ile spółka jest 5 lat albo 10 na polskim parkiecie, wskaźniki zadłużenia, rentowności i tak dalej, tam cały, cały wachlarz tego jest, także topstock.pl.
Jacek Pelk się pyta, cześć Albert, mam jeszcze jedno pytanie o spółkę Game Operators, która wchodzi od razu na główny parkiet. Czy to okazja inwestycyjna? Ja uważam, że względnie tak. Dlaczego? Pomimo tak ciężkiej sytuacji na giełdzie, takiego sztormu można powiedzieć, to udało się uplasować emisję i oni mają wycenę 116 milionów. Także naprawdę majstersztyk i to pokazuje też, że ten polski sektor gamingowy jest bardzo odporny, no bo w najgorszym czasie uplasować skutecznie emisję, no to jest nie lada wyczyn. Kolejne pytanie, Shark. Chciałbym zapytać o następne kwestie. Jaki duży wpływ na wyniki finansowe Celon Pharma ma fakt, iż posiadają 4,5% akcji Mabionu, którego obecna cena rynkowa wynosi około 30 zł, niedawno kosztowało 100. Izoblok, obecnie CWK 0,28, zwiększenie zaangażowania w tę spółkę TFI Copernicus, jak oceniasz szansę na wezwanie? I Eurotel, niskie CWK, fundamenty wydają się być silne, wysoka stopa dywidendy, jednakże wpływ koronawirusa negatywny na działalność spółki. Co sądzisz? Znaczy tak, od Eurotelu, skażonych koronawirusem spółek lepiej unikać. Wiadomo, że to jest dystrybutor Apple'a, być może zabraknie tych telefonów, także no po co się pchać w problemy, jeżeli jest taki wybór dobrych podmiotów na GPW, między innymi gamingowych, o które też pytaliście. Izoblok też zagrożony, to jest samochodówka, to wszystko stanęło, nie ma w ogóle tematu. I Celon Pharma, no sam napisałeś 4,5% akcji Mabiona, więc niewielki wpływ, prawda, będzie na to. Nawet jak przepołowi się o połowę, no to te 2,25 trzeba będzie odpisać, tak, od wartości posiadanych akcji. Karol, siema Albert, jak widzisz perspektywę AmRestu? Oj, to też zagrożony podmiot, nawet nie ma co się wdawać w dyskusję, to są, no nie wiemy, jak długo potrwa koronawirus, to jest tak jak z CCC, jak z resztą restauracji, jak z Forte, tutaj nie będziemy zgadywać, uciekamy z takich tematów, nie zawracamy w ogóle sobie głowy. Michał Brodowski, co się dzieje z Farm51? Będzie ta WW3? Sam bym chciał wiedzieć, nie wiem. Trzeba będzie obserwować, na pewno będą komunikaty bieżące spółki. Wiem, że Farm to jest też jedna z nielicznych spółek gamingowych zagrożona właśnie też ewentualnie kryzysem, bo jest zadłużona, emitowała obligacje, ma trochę długu. Także no, trzeba tutaj też bardzo uważać na nich i kibicować oczywiście, żeby wyszli na prostą oczywiście. Podobnie Vivid Games też jest podmiot taki, który ma zadłużenie i emitował obligacje dla inwestorów, żeby finansować kolejne produkcje. Także Co z koronawirusem nie wiemy. To, co wiemy, to że wciąż tych zarażeń jest coraz więcej, przynajmniej w Polsce, w Stanach Zjednoczonych. Jeszcze tego piku, czyli szczytu nie mamy niestety, no ale no prędzej czy później on będzie, no bo w Chinach już praktycznie świat wraca do normy. Mam znajomych w Chinach i oni już wrócili do pracy. Tutaj wysyłają filmiki, że już ludzie chodzą po ulicach, jeżdżą na rowerach, na rolkach, także to wszystko wraca do normy, no ale fakt faktem półtora miesiąca siedzieli w domu, w takiej izolacji, można powiedzieć, i bardzo zdyscyplinowane było chińskie społeczeństwo, także też apeluję do wszystkich, jeżeli nie musicie, nie wychodźcie, nie spotykajcie się z nikim. Im dłużej będziemy siedzieć w sposób taki zdyscyplinowany w domach, tym szybciej to minie. Jestem o tym przekonany. Będzie jak w Chinach, czyli wyjdziemy z tego, tak można powiedzieć, suchą nogą, nie będzie scenariusza włoskiego, nie będzie hiszpańskiego, także z tym optymistycznym scenariuszem chciałbym się pożegnać. Zapraszam do zadawania pytań. Z inwestorskim pozdrowieniem Albert Longterm Rokicki.